Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie z naszego pomidorowego raju. My już po urlopie. No, ogarniam ogród powoli po, po tym naszym biwakowaniu, bo jak wiecie, no tutaj zawita, zawitałam zawsze codziennie tylko do zwierząt, rano i wieczorem, ale tak w sumie nic specjalnie nie robiłam, tylko tyle, że jak widziałam, że coś już naprawdę zdycha, to wlałam konewkę wody i tyle. Teraz zajmuję się zbieraniem pomidorów. No, troszeczkę tego nam obrodziło w tym roku. Zaraz Wam pokażę, odwrócę kamerę. Zebrałam właśnie tyle pomidorków. No i to są faktycznie tylko te takie naprawdę dojrzałe pomidory, te, które jeszcze potrzebują troszeczkę czasu, zostawiłam, bo po prostu zbieram je na przeciery. Tak samo tutaj te koktajlówki, o, ten się akurat oderwał. Ale to będziemy na bieżąco sobie zjadać, więc bez sensu było to teraz na masę e, zrywać. Trochę tych pomidorów jest. Jak słyszycie, właśnie zaczął padać deszcz. Chyba słyszycie. E, dlatego ja się zwijam z tymi wiaderkami do domu i zabieram się za robienie przecierów. A co tam w ogródku dalej się wydarzyło, to zaraz Wam pokażę. Znaczy zaraz, Wy będziecie to widzieli zaraz, a ja wyjdę po prostu, jak może się skończy deszcz i, i będzie można tutaj troszeczkę po ogrodzie sobie chodzić.
No i tak, miałam Wam pokazać, jak tam ogród po naszym urlopie. No i tak, faktycznie przestało padać, ale już zaczyna robić się ciemno. Sami zobaczcie, w sumie kury już się pochowały do kurnika. Ja tu jeszcze muszę szybko zwierzęta ogarnąć, królikom dać jeść na noc, zamknąć kury, no i przypilnować, żeby to wszystko było ok przed wieczorem. No, deszczyk padał cały dzień, bardzo fajnie, bo było bardzo sucho. Także w dzisiejszym odcinku nie zrobię Wam tego spaceru po ogrodzie, bo no, muszę teraz zająć się innymi rzeczami, ale obiecuję, że w następnym czy jakoś tak na pewno będzie znowu pokazanie, jak tam wygląda ogród po, po tej dłuższej przerwie, jak nas nie było. No i co? I Was zapraszam jeszcze teraz na parę ujęć z naszego biwaku. Coś tam jeszcze ponakręcałam, ale szczerze mówiąc nie robiliśmy zbyt dużo już filmów ani zdjęć. Po prostu przeżywaliśmy ten czas, nie zawracając sobie głowy jakimś nagrywaniem materiału, także jest tyle, ile jest. Ale zapraszam Was serdecznie, zobaczcie, jak się bawiliśmy. A z Wami żegnam się na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
No. No do palenia nie dojedzie.
Nie śmiać się.
Jest ten okaz.
Jest! Płotunia. Ale jest ryba?
O, teraz płotuniem zarzucaj. Tutaj córcia pierwszy raz na rybach. Dzisiaj spędzamy dzionek pierwszy raz jesteśmy tu w okolicy na prywatnych stawach. Nawet nie wiedzieliśmy z drogi, że takie ładne stawy tu są. A na wieczór rybka lubi pływać.
Kurde!
Poszedł.
Bo on ma za cienki ten.
Ale piękna była.
Podjął, podjął, podjął.
No ale ja nie sięgnę dalej.
Jeszcze musisz ją bliżej po nią.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jest! Tak?
No tego jeszcze nie grali, żebyśmy na wiaderko łapali.
Nie lej mu na ten. O, fu.
No tak, najlepiej, w krzakory. Wariowała. Dobra, odejdź, muszę z nią iść. Nie, nie odczepię, bo jest haczyk głęboko. O. Daj mi tam takie...
One się nie pogryzą?
Nie.
Nie.
No to, do kolegi.
Mhm.
Ten większy.
Kolacja będzie już.
Kurde, i to jaka?
Żyje?
<laughs> Będziemy dzisiaj jeść rybkę.
Jakoś miałem trzy tysiące osób obejrzało, jak
Oddaj. Daj. Daj rzucimy. No chodź, daj. Daj rzucimy. No daj, Kinga.
No przy, powiedz przynieś.
Co?
Przynieś!
Przynieś! Tina, przynieś piwo.
Tego nie puszczaj tak.
No. No daj. Daj, daj rzucimy. Rzucimy.
Dobrze! Tylko ja nie doszłam. Okej.
Mmm. Takie pyszności będziemy jeść. Żałujcie. Ale gorące.
I co tam na księżycu? Ktoś łazi, ktoś lata?
Nie wiem.
Zbliżenie zrób.
Ja się nie mogę dostosować.